Zostaw łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem w ciągu 5 następnych sekund, a będziesz mógł odebrać złotego Deadpoola na swoje konto w Fortnite. Jeszcze na wstępie tego filmu chciałem wam przypomnieć o wielkim konkursie na rzadkie konto do Fortnite'a, na którym m.in. znajdują się takie skiny jak Renegade Raider, Fioletowy Skull Trooper czy Różowa Ghoul Trooperka. Jeżeli chcecie wziąć udział, to wystarczy, że zasubskrybujecie kanał mój oraz kanał Nadala oraz zaobserwujecie wszystkie Instagramy, które znajdują się w opisie tego filmu. No i co, moi drodzy, wszystkim życzę powodzenia i zapraszam do oglądania. Siemano mordeczki, z tej strony ja hexo, w tym filmiku porozmawiamy sobie na temat 10 tygodnia wyzwań Deadpoola w Fortnite. Koniecznie dajcie ten film do końca, a jeżeli jesteś na tym kanale, to koniecznie zasubskrybuj go wraz z dzwoneczkiem, ponieważ lecimy po 120 tysięcy subskrypcji. Możesz też zostawić łapkę w górę, no i też zapraszam cię na mojego Instagrama oraz Discorda. Wszystkie linki znajdują się w opisie, a teraz zapraszam do oglądania. Także dodanie Deadpoola, jak i jego wyzwań do gry według mnie było naprawdę dobrym pomysłem. No i Epic Games oczywiście też to wypaliło, ponieważ naprawdę hype na nowe wyzwania był ogromny. Lecz generalnie, moi drodzy, czy będzie to już koniec wyzwań Deadpoola? No i czy wyzwania Deadpoola zakończą się na tygodniu 9? No generalnie, moi drodzy, wydaje mi się, że nie, ponieważ Epic Games raczej nie zmarnowałoby tak dobrej sytuacji, żeby właśnie zrobić chociażby jeszcze z 2 lub 3 tygodnie wyzwań Deadpoola. Ponieważ nie oszukujmy się, ale hype jest naprawdę, naprawdę nadal, pomimo tego, że już w większości myśli, że to koniec. Obecnie właśnie w sekretnym pokoiku Deadpoola, no jest po prostu naprawdę dużo wody, no i praktycznie cały ten pokój jest zalany. I generalnie, no to Deadpool siedzi sobie właśnie w masce podwodnej, w właśnie tym pokoju. No i generalnie, moi drodzy, no to gracze mają kilka teorii na ten temat. Możliwe, że właśnie w następnej aktualizacji, która pojawi się pewnie we wtorek lub środę, właśnie do gry zostanie dodany napis z 10. tygodniem wyzwań Deadpoola. No i generalnie, no to możliwe, że właśnie otrzymamy styl do Deadpoola właśnie z tą podwodną maską, którą obecnie ma on na sobie. Ale oczywiście jest to tylko teoria, no i właśnie nikt nie ma właśnie tak naprawdę tego na 100% potwierdzone. Tym bardziej gracze twierdzą też, że fajnie by było, jakby na przykład na 10. tydzień Deadpoola został dodany złoty Deadpool, albo chociażby coś, żeby właśnie tego złotego Deadpoola nabić. Tak jak to jest obecnie z postaciami właśnie z karnetu bojowego. Według mnie byłoby to również naprawdę fajne. No i generalnie, no to w komentarzu możecie napisać, czy chcielibyście jeszcze kilka tygodni Deadpoola, ponieważ według mnie, no będzie to naprawdę spoko od strony Epic Games, jeżeli dodadzą oni jeszcze chociaż z 2 lub 3 tygodnie wyzwań, ponieważ nie oszukujmy się, że naprawdę jest niezły hype jeszcze na tego Deadpoola. No i generalnie, moi drodzy, no to Deadpool może też mieć spory wpływ właśnie na w ogóle wszystko, co stanie się w lobby, ponieważ ta woda przez ten wentylator może się oczywiście wylać i zalać całą zakładkę karnetu bojowego. Z jednej strony jestem ciekawy, a z drugiej strony mogłoby być to taka mała zapowiedź właśnie do czegoś, co miało być już kilka sezonów temu. No a nawet w trzecim sezonie mówili właśnie już o powodzi, ponieważ o tym tutaj właśnie mowa, ponieważ mogło być to w sumie całkiem niezłe, żeby właśnie rozpocząć powódź od czegoś takiego jak właśnie Po prostu rozlanie wody z groty Deadpoola do zakładki karnetu bojowego. No i tam po prostu wszystko zalać. No a potem w grze stałby się jakiś event i tak naprawdę okazałoby się, że cały dzień zagłady, czyli Doomsday, nie jest po prostu jakimś wybuchem, tylko jest to jakaś wielka powódź, co byłoby według mnie naprawdę, naprawdę spoko i okazało się by, że właśnie te podwodne włazy to tak naprawdę tylko jakieś takie małe upiększenie i po prostu tak naprawdę wszystko dzieje się poza mapą. Tym bardziej, moi drodzy, no to do gry niedługo nadchodzi koncert właśnie znanego rapera Travisa Scotta. Generalnie, moi drodzy, no to właśnie na mapie pojawiła się kula, która wygląda tak. No i już na dniach powinniśmy właśnie zobaczyć jakiś koncert właśnie z Travisem Scottem. Generalnie no to odbędzie się on najprawdopodobniej na Potnych Piaskach, ponieważ właśnie jeżeli mamy tutaj taką zapowiedź, no to właśnie ta część, która jest w środku tego jakby kółka, no to są właśnie potne piaski. No a bardziej w sumie kawałek potnych, no i kawałek tej wyspy. No i właśnie niektórzy też twierdzą, że ma być to jakaś latająca wyspa, na którą po prostu zostaniemy przeniesieni podczas tego eventu. No i będzie to mniej więcej tak samo jak z Marshmello, czyli że po prostu zagra nam kilka piosenek, właśnie tylko że tym razem od Travisa Scotta, no i do sklepu zapewne wejdą jakieś jego przedmioty, typu jakiś zbierak, no i gracze też przeczuwają, że właśnie do gry wejdzie skin Travisa Scotta. No i według mnie byłoby to naprawdę, naprawdę spoko, ze względu na to, że zapewne w Fortnite znajdzie się też sporo jego fanów. No i generalnie no to właśnie współpraca z Travisem Scottem była już zapowiadana naprawdę wiele aktualizacji temu, więc finalnie najprawdopodobniej ujrzymy ją już za kilka dni. Swoją drogą w komentarzu możecie napisać, czy jesteście nahypowani właśnie na koncert tego rapera, bo ja osobiście w sumie z chęcią usłyszałbym jakiegoś rapera właśnie w Fortnite, ponieważ będzie to chyba pierwszy raper właśnie, który wystąpi w grze na żywo. Znaczy oczywiście w Fortnite. No i co, moi drodzy, to już by było na tyle, że ten odcineczek, ja byłem hexo, dziękuję wam za obejrzenie, no i moi drodzy, podsumowywując, no to jeszcze nie wiadomo, czy właśnie 10. tydzień zostanie dodany, ale miejmy nadzieję, że tak się stanie, ze względu na to, że właśnie sezon został przedłużony aż do 4 czerwca, co mogłoby właśnie również bazować na tym, że sezon zostanie przedłużony. Ja byłem hexo, dziękuję wam za obejrzenie, do zobaczenia i cześć!